Każda firma, która podejmuje decyzję o wdrożeniu systemu E R P, liczy na usprawnienie swojej pracy i lepszą kontrolę nad procesami. To ambitne cele, ale rzeczywistość nie zawsze wygląda tak super. Wdrożenie to bardzo złożony projekt, który bez odpowiedniego przygotowania może przynieść więcej trudności i problemów niż korzyści. Ale dlaczego to tak istotne? Problem nie dotyczy tylko polskich firm. Jedno z największych niepowodzeń przydarzyło się w firmie, którą zna każdy i pewnie większość nieraz miała jej produkt. Chodzi o najpopularniejszego producenta obuwia sportowego z rozpoznawalnym logo. Firma Nike około dwadzieścia lat temu postawiła na wdrożenie nowego systemu E R P. Wdrożenie miało usprawnić procesy obszaru magazynowego i obsługi klienta. Nike wyłożyło na inwestycje czterysta milionów dolarów i niestety nikt nie zobaczył efektów. To oznacza nie tylko zmarnowane pieniądze, ale także czas całego zespołu. Co gorsza, błędy popełnione na tym etapie mogą latami wpływać na funkcjonowanie firmy. Procesy stają się mniej efektywne, zespół traci zaufanie do nowych rozwiązań, a cele, które miały być osiągnięte, pozostają odległe. Ale z czego tak naprawdę wynikają te problemy? Zazwyczaj z tych samych błędów, które popełniane są na etapie planowania i wdrożenia. Dlatego w tym filmie omówię trzy najczęstsze błędy podczas wdrożenia E R P. Zrozumienie tych błędów to pierwszy krok, żeby uniknąć kosztownych problemów i naprawdę skorzystać z możliwości systemu E R P. Wiele firm decyduje się na wdrożenie systemu E R P, widząc w nim potencjał do usprawnienia działalności. Jednak firmy często nie definiują dokładnie, co chcą osiągnąć. Dlatego pierwszym błędem, który pojawia się bardzo często, jest brak jasno określonych celów. Dotyczy to zarówno przedsiębiorstw, które po raz pierwszy wprowadzają takie rozwiązanie, jak i tych, którzy zmieniają dotychczasowy system na nowy. Badania z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku przeprowadzone przez Harvard pokazały coś bardzo ważnego w kontekście wyznaczania celów. Zapytano absolwentów tej uczelni, czy mają wyraźnie zapisane cele i plany na dalsze życie. Okazało się, że tylko trzy procent absolwentów Harvardu spisało swoje cele. trzynaście procent miało je w głowie, a ponad osiemdziesiąt procent nie miało żadnych. Po dwudziestu latach te trzy procent miały większy majątek niż pozostałe dziewięćdziesiąt siedem procent razem wzięte. Tak samo jest z celami w każdej innej dziedzinie życia. Dlatego kluczowe jest zrozumienie, jakie problemy ma rozwiązać system E R P i jakie rezultaty są oczekiwane. Bez tego proces wdrożenia przypomina działanie bez mapy. Łatwo się pogubić, generując niepotrzebne opóźnienia i dodatkowe koszty. Każdy projekt wdrożenia nowego systemu powinien opierać się na konkretnym planie. Taki plan musi jasno przedstawiać kierunek działania. Bez takiego podejścia istnieje ryzyko, że zamiast usprawnić procesy, firma napotka dodatkowe wyzwania, które można było przewidzieć i zminimalizować.
Wdrożenie systemu E R P to moment, w którym osoby decyzyjne muszą określić kluczowe funkcje systemu. Często już na tym etapie przydałoby się precyzyjnie zdefiniować takie elementy jak uprawnienia użytkowników czy poziomy dostępu do danych. Te decyzje kształtują sposób, w jaki system będzie wspierał przyszłą codzienną pracę. Dlatego ich brak może doprowadzić do błędów, które bardzo trudno będzie naprawić po uruchomieniu systemu. Tylko aktywne zaangażowanie osób decyzyjnych zapewni, że system zostanie skonfigurowany zgodnie z potrzebami firmy i stanie się realnym wsparciem w osiąganiu celów. Drugim błędem jest niewłaściwy wybór systemu i dostawcy. To pułapka, w którą wpada wiele firm przekonanych, że wybór tańszego o dwadzieścia procent systemu i firmy wdrożeniowej przyniesie oszczędność. Nic bardziej mylnego, kilku naszych obecnych klientów przez lata nie zdawało sobie sprawy, jak wiele tracili przez tą decyzję. Najtańszy system i najtańszy partner to także najniższa wydajność systemu i brak wiedzy biznesowo-informatycznej we wdrożeniu. Partner bez doświadczenia w realiach danej branży może przygotować system, który nie uwzględni podstawowych potrzeb biznesowych. W efekcie procesy, które miały zostać usprawnione, stają się bardziej skomplikowane. Firma zamiast się rozwijać, przez lata zmaga się z problemami, które można było rozwiązać na samym początku. Dlatego warto pamiętać, że wybór systemu E R P i partnera wdrożeniowego to inwestycja, a nie miejsce na oszczędności. Kluczowe jest znalezienie partnera, który rozumie procesy biznesowe i potrafi dopasować system do potrzeb przedsiębiorstwa. Chyba lepiej na początku zainwestować trochę więcej w coś wartościowego, niż oszczędzać i w długim terminie zostać w tyle. Chyba nikt nie chce, żeby konkurencja rosła szybciej. System E R P działa jak procent składany. To narzędzie, które po wdrożeniu używa się każdego dnia, więc można albo o jeden procent każdego dnia się rozwijać, albo o ten jeden procent każdego dnia tracić. Trzeci błąd to pomijanie ludzi w procesie wdrożenia. Wiele firm koncentruje się na technologii, zapominając o tym, że pracownicy będą korzystać z tego systemu. Nawet najlepszy system E R P za miliony dolarów nie spełni swojego zadania, jeśli użytkownicy nie będą wiedzieli, jak z niego efektywnie korzystać. Każda osoba w firmie może zyskać godzinę dziennie dzięki lepiej zorganizowanym procesom. Odpowiednio wdrożony system E R P automatyzuje zadania, eliminuje błędy i usprawnia przepływ informacji. To prowadzi do większej wydajności zespołu i pełnej kontroli nad firmą. Pod tym filmem znajduje się link do bezpłatnej konsultacji. Zarezerwuj spotkanie, aby dowiedzieć się, jak usprawnić zarządzanie i zwiększyć efektywność całej firmy. Wdrożenie systemu to spore wyzwanie, Dla wielu osób wiąże się z koniecznością nauki nowych funkcji i zmianą dotychczasowych nawyków. Na szczęście nowe nawyki kształtuje się tylko w dziewięćdziesiąt dni. Natomiast bez odpowiednich szkoleń pracownicy mogą w sposób mało produktywny korzystać z nowego narzędzia. Wtedy system staje się przeszkodą, a nie wsparciem. W efekcie firma wraca do starych, mniej efektywnych metod pracy. Co ważne, każdy członek zespołu ma inne potrzeby i inne tempo przyswajania wiedzy. Dlatego szkolenia powinny być dopasowane do różnych poziomów umiejętności i objąć nie tylko wprowadzenie, ale też pierwsze miesiące pracy z nowym systemem. A w przypadku większych wdrożeń nawet lata. Wsparcie użytkowników jest tak samo istotne jak konfiguracja systemu. Wszystkie te błędy pokazują, jak istotne jest odpowiednie przygotowanie całej firmy do wdrożenia systemu E R P. To proces, który wymaga przemyślanych decyzji i świadomości każdego kroku. Dlatego tak ważne jest, aby zdobywać wiedzę i przygotowywać się na każdym etapie. A ten materiał jest doskonałym początkiem, by uniknąć problemów i maksymalnie wykorzystać potencjał systemu E R P. Każda dobrze podjęta decyzja dziś przełoży się na sprawniejsze i bardziej efektywne działanie całej organizacji w przyszłości. Istnieje jednak jeszcze jeden często pomijany błąd, który może okazać się najbardziej kosztowny, czyli zaniedbanie kwestii bezpieczeństwa. Nawet najlepiej wdrożony system może być narażony na nieodwracalną utratę kluczowych danych. Chcesz dowiedzieć się więcej, jak chronić dane z systemu E R P? Koniecznie sprawdź ten film.